Nie wiem, czy wiecie, że macie w tym roku szkolnym basen. Zaraz powiem wam kiedy.
Nauczyciele tak generalnie to trochę jak uczniowie pracują intensywnie przez część roku, a potem czekają na te, na te wolne. Także nie ukrywam, że, że ciężko, tym bardziej, że no, czekają nas pewnie spore zmiany, o których jeszcze nie wszystko wiemy.
No właśnie, a jakie są Pana oczekiwania, jeśli chodzi o najbliższy rok szkolny?
No, chciałbym go przepracować, szczerze mówiąc, jak najspokojniej, choć mam świadomość, że czekają nas zmiany. Te zmiany będą uwarunkowane od tego, co ministerstwo w rozporządzeniach zapisze i jakie decyzje podejmą władze, władze miasta. Także no, na dzisiaj to jest wróżenie moim zdaniem z fusów. Należy po prostu poczekać. Pan kurator na naradzie obiecał, że do końca grudnia prawdopodobnie większość rozporządzeń ma się ukazać, także do rozmowy można wrócić styczeń, luty podejrzewam, nie wcześniej.
No dobrze, ale jednak no, jakieś, jakieś już tutaj rozmowy są o, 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 ty, są o tych zmianach. Czy narodziło się przez to, nie wiem, narodziły się jakieś obawy w Panu?
No, powszechnie nauczyciele obawiają się, szczególnie w gimnazjach, zwolnień, bo przecież wiemy jedną pewną rzecz, że gimnazja będą wygaszane. Jak to będzie ze szkołami podstawowymi, dzisiaj nie wiemy. No, mają być wydłużone do cykl edukacyjny do ośmiu lat. I tutaj myślę, że nauczyciele szkół podstawowych troszeczkę mogą do pracy wracać spokojniejsi. Natomiast w gimnazjach los jest no, trochę niepewny tych nauczycieli.
No właśnie, ale pomimo tego, że te, że te zmiany będą, e, no będą na pewno, to chyba jednak no, e, nie ma paniki, tak? Ten rok tak czy inaczej będzie tutaj się starali, żeby raczej spokojnie e, minął.
Nie, no oczywiście tutaj żadnych zmian w tym roku jeszcze nie ma. Wszystkie zapowiadane są od kolejnego roku szkolnego, także pracujemy tak jak w poprzednich latach i tutaj obaw nie ma. Przepracujemy ten rok tak jak poprzednie.